Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Clau, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, a jeśli wróciliście, to hej, dzień dobry, miło mi was znowu gościć na moim kanale. Mam dzisiaj dla was coś, o co sporo prosiło na ostatnim live'ie na Instagramie, więc jeśli jeszcze mnie nie śledzicie na Instagramie, tu będzie nazwa, będzie też link w opisie. Dobre, nie? Self promo. I ja to jednak potrafię czasem wymyślić. Prosiliście mnie o więcej tagów, więc Adi znalazł jakiś fajny tag. Adi, przywitaj się.
Witam serdecznie, znalazłem tak.
Więc będzie czytał mi pytania, ja mam tutaj whiteboard przygotowane. Będę na te pytania odpowiadać. Jak będą jakieś krótkie, to będę pisała tutaj, a jak będą jakieś dłuższe, to będę tak o odpowiadała. Ale bardzo bym chciała użyć mojej whiteboard. Okej.
No na pierwsze pytanie to jest... To raczej nie mogę myśleć inaczej.
<laughs> Okej.
Ale okej. No dobra, pierwsze pytanie. Gdzie byłaś 3 godziny temu?
Na kanapie.
Drugie pytanie. Czy kiedykolwiek zjadłaś kredkę?
Do tego użyję whiteboard. Jak myślisz, tak czy nie?
No ja myślę, że nie.
Na stówę kiedyś w podstawówce, w jakimś przedszkolu czy coś zjadłam kredkę. Dawaj następne.
Czy w odległości 3 metrów od ciebie jest coś różowego?
Tak, mój case na telefon chociażby. Albo błyszczyk.
Czy masz na sobie skarpetki?
Mam dwie różne.
Jak zwykle.
<laughs> Jak zwykle.
Czy byłaś w kinie w ciągu ostatnich 5 dni?
Nie. Nie byłam w kinie w ciągu ostatnich 5 miesięcy.
Czy jest ci gorąco?
I trochę jest za ciepło, no.
Co było ostatnią rzeczą, którą miałaś do picia?
Woda. Ho! A teraz wszyscy, którzy mnie oglądają, <gasps> nie cola zero?
Nie cola zero?
<gasps> Nie herbata? A otóż nie, moi drodzy! Zaskoczyłam was! A co?
Co ostatnio jadłaś?
Wrapa. <laughs> Zapomniałam sobie, co jadłam na śniadanie. Wrapa z jajkiem i warzywkami.
Gdzie byłaś w zeszłym tygodniu w tej chwili?
W domu.
Kim był ostatni gość w twoim domu?
Dave chyba, no.
Czy tęsknisz za kimś teraz?
Tak, bardzo.
Jakie są twoje plany na dzisiejszy wieczór?
Będę pewnie edytować filmiki, które dzisiaj nagrałam.
Co chcesz wiedzieć o przyszłości?
Kiedy mogę mieć w końcu jamnika? Kiedy mogę mieć w końcu jamnika?
Czy masz na sobie jakieś perfumy? Jeżeli tak, to jakie?
Nie.
Nie.
<laughs> Nie mam. <laughs> Nie.
Byłaś w tym roku u lekarza?
Tak. Byłam?
Byłam.
Gdzie jest twój najlepszy przyjaciel?
W domu. W Gdyni siedzi.
Rikula.
Ma na imię Rico. A przepraszam, tak, siedzi w domu w Gdyni, to moja mamusia.
Pozdrawiamy Olę.
<laughs> Mamo, kocham cię.
Czy masz opaleniznę?
Bardzo wielką.
Ty masz białoliznę chyba.
Ja się kiedyś opalę, to się wszyscy zdziwią.
Czego teraz słuchasz?
Adriana.
<laughs> No. Dokładnie. Czy kolekcjonujesz coś?
Owszem, kubki. Na przykład. Książki.
Płyty.
Naklejki z jamnikami. Nie. Płyty nie kolekcjonuję.
Nie? Od tako też nie?
Nie, mam tylko... Nie, mam tylko... Kupuję płyty tylko tych, których słucham faktycznie, bo to nie jest tak, że kupuję jak wszystkie płyty, które widzę. To ty, no. <laughs> Nie, ty też nie.
No ja kolekcjonuję tych artystów, co słucham, nie? Tak to nie.
No. No.
Dobra. I zachęcamy do wspierania muzyki oczywiście, kupując właśnie płyty, a nie jakieś tam nie wiadomo jakie źródła.
Tak jest.
Kiedy ostatni raz zostałaś zatrzymana przez policję? Chętnie się dowiem, czy w ogóle zostałaś.
Nie, bo za dobrze uciekam. <laughs> Ale bywało blisko, nie, żartuję, nie.
Dobra, czyli muszę się przygotować, że jak coś to w długą.
<laughs> Czy ty sobie możesz robić co chcesz? Mnie nie będzie.
O, bardzo oczywiste pytanie, na które znam odpowiedź. Czy piłaś kiedyś herbatę przez słomkę?
Tak. Mogłam użyć do tego swój whiteboard.
No właśnie miałem powiedzieć. Więc jeszcze raz, czy piłaś kiedyś herbatę przez słomkę?
Tak.
Co ostatnio napisałaś w ostatnim SMS-ie?
OMG. Czemu? Znak zapytania. <laughs> Aha. Pozdrawiam Zuzgę.
Czy lubisz ostre przyprawy? Znam odpowiedź.
Tak. Ale z umiarem. Chociaż już coraz ostrzejsze mogę jeść.
Mhm. Kiedy ostatni raz wzięłaś prysznic?
Dzisiaj rano. Zastanawiałam się, czy to jakiś alarm, a to na zewnątrz jakiś ten samochodzik.
Czy jesteś bogata?
Nie.
Jaka jest u ciebie pogoda?
Za ciepło. Too much sunshine.
O której godzinie budzisz się rano?
Podam tak mniej więcej, no nie?
Mhm.
Bo czasem się to... <laughs> Ale mam brzydkie pismo, 9.
Jaki film ostatnio widziałaś?
Nie pamiętam tytułu, ale oglądałam to na Amazon Prime, co ci mówiłam, że chcę obejrzeć. Co to był za tytuł?
A, wiem który, no. Co mieliśmy oglądać zamiast legalnej blondynki.
Tak. Kurde, nie wyświetli mi się tutaj teraz, ale... A nie, przepraszam, obejrzałam Not Cinderella's Type. Był bardzo słaby. Nawet jak dla mnie był bardzo słaby. To jest taki typowo, wiecie, nastolatkowy, ale mi się nie podobał.
Mm. Jaki masz dzwonek w telefonie?
Zwykły, standardowy iPhone'a.
Czy byłaś kiedyś w innym kraju?
Nie.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie.
Pozdrawiamy z Londynu.
Nie znam innych krajów.
Ile masz rodzeństwa?
0.
Komputer stacjonarny czy laptop?
Stary, co ty masz na ręce?
Zegarek?
A nie, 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 nie. Weź ten. Czy to jest krew?
Nie. A, ja chyba wiem, co to jest chyba jakiś twój kosmetyk, ale skąd?
Mój kosmetyk? Ja cię tam niczym nie cyckałam. Co to było za pytanie?
Komputer stacjonarny czy laptop?
To zależy. Na co dzień wolałabym mieć komputer, ale na podróże laptop, więc... Ale mam laptopa, także laptop? I don't know.
Co planujesz dziś robić?
To co robię teraz? Nagrywać filmiki.
Kiedy ostatni raz płakałaś?
Wczoraj. <laughs> Oglądałam jamniki na TikToku. I się popłakałam, bo były takie słodkie.
Dlaczego mnie to nie dziwi? No teraz, gówno prawda, teraz się popłakałaś. Dobra. <laughs> Jakie jest twoje ulubione radio?
Nie słucham radia.
Co wolisz, hamburgera czy kebaba?
Jestem ciekawa, czy zgadniesz. Kebab.
Kebab. No tak obstawiałem, że kebab.
Bo nie lubię hamburgerów, jadam tylko cheeseburgery. <laughs> Nie ma sera, nie ma burgera.
Jaki jest twój kolor oczu?
Brązowy, co za głupie pytanie. No chyba wiem, jaki mam kolor oczu, nie?
Co robiłaś o 24 w nocy?
Edytowałam filmik.
Czy masz zwierzęta?
Mam dwa. Mam kota i psa. Oba w domu.
W Gdyni.
Pupuś.
Jaki mały. Nie płaczę. Tylko się wzruszyłam.
Matematyka czy polski?
Polski. Tylko i wyłącznie.
Ketchup czy musztarda?
Uuu. Myślisz, że znasz?
Oczywiście.
To co mówisz?
Ketchup.
Musztarda.
Co?
Kiedy ty widziałeś, żebym ja jadła ketchup?
No ale za każdym razem jak jem coś z musztardą, to mówisz fuj. Więc myślałem, że wolisz ketchup.
Bo ty jesz musztardę z dziwnymi rzeczami.
<laughs> Dlaczego?
Z którymi ja musztardy nie lubię. A poza tym ja nie lubię tej musztardy. Ja lubię tę taką musztardę z kulkami.
A, to francuską. O, ona jest zajebista. No, dobra. Ser czy szynka? Logiczne.
Ser only. <laughs> Każdy ser.
Biały czy czarny?
Czarny?
Komedie czy wyciskacze łez?
Uuu. Jak myślisz?
Nie wiem, stara, bo u ciebie nawet bajka może być wyciskaczem łez, bo ty zobaczysz psa i wyjesz, więc...
True. Ale co jak myślisz? A ty co wolisz? Ty wolisz komedię.
I... Właśnie też nie wiem, co ja wolę, bo ja lubię i to, i to bardzo.
Ale ty nie płaczesz na wyciskaczach łez, to się nie liczy.
Ale lubię filmy, które są, wiesz, tak nazywane wyciskaczami łez, ale chyba komedię bardziej, no. Ale ty to... Ja obstawiam komedię.
Komedię.
No. Miasto czy wieś?
Miasto, nawet nie chce mi się pisać miasto. Chociaż, kurde, też zależy jaka wieś.
No nie?
No.
Filmy czy seriale? Ja obstawiam seriale, ale nie wiem.
Seriale z wyjątkiem Harry'ego Pottera.
<laughs> No. Filmy animowane czy z aktorami? Chyba z aktorami.
Z aktorami. Lubię animowane też, ale <clears throat> wolę chyba te z aktorami.
Leginsy czy dżinsy? Leginsy.
Leggings. Of course.
Bluza czy sweter?
Bluza.
Wiadomo.
Wiadomo.
Ale teraz to pytanie to i dla mnie, i dla ciebie będzie bardzo pod znakiem zapytania, biorąc pod uwagę, jaki trailer widzieliśmy wczoraj.
Czy lubisz gry?
Gry planszowe czy gry komputerowe?
Jak myślisz, co odpowiem?
No ja myślę, że i tak powiesz, że planszowe, bo ja też bym tak powiedział.
Planszowe.
Kocham planszówki.
<clears throat> Ale słuchajcie, niedługo będę gamerką. Będziemy na kanale sobie grać razem w Harry'ego Pottera. Get ready.
Blond włosy czy brązowe włosy?
Fu. Ale u mnie czy u kogoś?
To może najpierw u ciebie, o blond czy brązowe? Ja myślę, że u siebie powiesz blond, bo można z blondem fajnie kombinować na różne sposoby.
No. No.
A u kogoś powiesz, że brązowe.
Napisałam i tu, i tu brązowe.
Tak?
No. Bo chyba jednak siebie wolę. Jeśli chodzi, jakbyś zapytał się kolorowe czy brązowe, to powiedziałabym kolorowe. Ale chyba wolę siebie jako brunetkę niż jako blondynkę, ale u kogoś wolę ciemne włosy.
Mm. Mm.
Z wyjątkiem Draco Malfoya.
Z wyjątkiem.
Z wyjątkiem Draco Malfoy.
Kawa czy herbata?
Herbata. To logiczne.
Logiczne. Komputer czy telefon?
Nie zgadzam się na odpowiadanie na to pytanie.
No właśnie się zastanawiałem, co powiesz, bo ty ciągle tu i tu, nie?
No, ja nie dałabym rady wybrać.
O, pomidorowa czy rosół? Bardzo ciężkie pytanie na przykład dla mnie.
Pomidorowa czy rosół? Jak myślisz?
Rosół, bo może zawsze zrobić pomidorową zaraz.
Rosół mamy. Oleńki rosół jest najlepszym rosołem, jakim jadłam.
Barszcz czerwony czy żurek?
Okej, więc żurek dziadka, ale ogólnie barszcz.
Mhm. To powiedziałbym dokładnie tak samo.
Mój dziadek robi taki pyszny żurek, ale ogólnie to wolę barszcz.
Jajko czy parówki?
Jajko. Z jajkami można więcej zrobić. Naleśniki, omlety, jajecznice, ciasta.
No, to prawda. McDonald's czy KFC?
McDonald's. Nie lubię KFC, a w ogóle angielskie KFC jest tak ohydne.
Słone czy słodkie?
Easy. Jak myślisz?
Właśnie się wahałem.
Tak?
Znaczy u ciebie to zależy tak naprawdę, nie?
Nie, słone zawsze.
Słone?
Jak miałabym wybrać jedno, to słone.
Buty ze sznurówkami czy na rzepy?
Sznurówki. Jak mam buty na rzepy, to już czuję się jak trzylatka.
Lato czy zima?
Jak myślisz?
Zima.
Zima.
Ja też jestem team zima.
Zima, herbatki, sweterki, bluzy.
Wakacje czy ferie?
Nie mam ferii, więc wakacje. Ferie, jak dawno to było.
Fotel czy kanapa?
Uuu.
Fotel.
Fotel. To jest jedyne, co jest mi bardzo przykro, że tu nie ma miejsca na fotel.
Jedzenie czy picie?
Jak myślisz?
Picie.
Jedzenie.
A. Owoce czy warzywa?
Uuu, nie wiem, i to, i to. Ja lubię i owoce, i warzywa.
A jakbyś musiała wybrać jedno z nożem na gardle, to co?
Nie każ mi wybierać. Owoce.
Owoce.
Ale warzywa. Ale arbuz. Owoce. Owoce? Owoce.
<laughs> Rano czy noc? Też w sumie zależy pod jakim względem chyba, nie?
Rano. Ja wolę rano.
Krótkie czy długie włosy?
Jak myślisz?
Krótkie. <laughs>
Krótkie! To już są długie dla mnie.
Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
To nie muszę odpowiadać, bo każdy, kto mnie ogląda, wie, że wolę Boże Narodzenie.
No. Ubrania z kieszeniami czy bez?
Z kieszeniami.
Niebieskie czy brązowe oczy?
Niebieskie.
Mandarynki czy pomarańcze? Haba.
Pomarańcze. Pomarańcze. A wy co wolicie? Mandarynki czy pomarańcze?
Arbuzy czy melony?
Tu wybór jest prosty. Arbuz! Always! Arbuzy pyszne.
Morze czy góry?
Może ze znakiem zapytania? Chyba może. To ja uważam, że jest to głupie pytanie, ponieważ osoby z gór zawsze wybiorą górę, a osoby z nadmorza zawsze wybiorą morze.
Morze, jezioro, rzeka czy basen?
Jezioro. A ty?
Ja to chyba basen.
Jestem uczulona na chlor, więc...
Bo ja uwielbiam akwaparki i tak dalej. Ja bym mógł po prostu żyć w akwaparku i zjeżdżać ze zjeżdżalni cały czas.
No nie, to ja nie mogę. Jestem uczulona na chlor, więc...
Czapka czy szalik? Chyba czapka.
Szalik.
Szalik!
Szalik.
Winda czy schody? <laughs> Zależy, czy przed kolonią, czy nie.
Schody! Poza moimi w naszym budynku. Nienawidzę naszych schodów. Klatka schodowa jest tak obleśna, że nie mogę nią iść. Jak naprawdę, jak nie muszę, to nie chodzę tymi schodami, po prostu nie mogę wytrzymać.
Rozmowa przez telefon czy SMS-y? Nie wiem, ty chyba SMS-y, ale nie jestem przekonany.
SMS zawsze.
Fajne, ale bezużyteczne prezenty, czy praktyczne prezenty? Praktyczne. Ale nie wiem.
Praktyczne.
That's all.
That's all. Ok. Tyle! Mam nadzieję, że taki tag Wam się podobał. Chcieliście więcej tagów, więc przyszłam do Was z tagami. Dajcie znać w komentarzach, czy coś Was zdziwiło. Bardzo też bym chciała, żeby każdy z Was wybrał dwa pytania i na nie odpowiedział w komentarzach, żebyśmy troszkę lepiej się poznali. A co? Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie kciuka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to pamiętajcie, teraz jest bardzo dobry czas, żeby zasubskrybować. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzę się z Wami w następnym filmiku.